Hej raki, witam Was, moi drodzy, na tygodnióweczce. Tygodniówka, zawsze przypominam o tym, że jest oczywiście ogólna, więc nie musi z Wami wszystkimi rezonować. No i oczywiście z podziałem jest na dwie części, czyli pierwsza dla osób, które są w różnego rodzaju układach partnerskich, druga jest dla singli, czasówka w komentarzach dla singli będzie, więc tyle ku wstępowi. No i zaczynam od tej pierwszej grupy. Słuchajcie, cieszę się, bo w końcu mam chyba Was jako pierwszych, że jest takie lekkie, łatwe i przyjemne <laughs> czytanie, więc nie muszę tutaj jakby przeciągać tego w nieskończoność i, no i, i się sama zastanawiać, o co tu chodzi. Wiecie co, fajne, fajne macie karty, jeśli chodzi o temat pracy. Mam nadzieję, że tak właśnie to się dla Was pokazuje normalnie w życiu, bo, bo tak jak wiecie, nie muszę z Wami wszystkimi rezonować, ale piękną macie energię, jeśli chodzi o temat pracy i w ogóle tutaj ten tydzień. W pracy, no typowy raczek nam się tutaj pokazuje, bo mamy rycerza kielichów, więc to jesteście Wy tutaj pokazani. Dziewięć kielichów, więc to jest spełnienie jakieś, dążenie po spełnienie marzeń. Ale pierwsza karta to jest dziesięć monet, więc tutaj rak bardzo jest pokazany jako ktoś, kto jest szczęśliwy, zarówno w domu, jak i w pracy. Jakby no, dobrobyt, ogólnie dobrobyt, sukces, bardzo piękna sytuacja pokazana um, takiego pełności um, usatysfakcjonowania w waszym życiu w tym tygodniu. Więc tutaj i tylko to jest jeszcze pokazany rozwój. Także um, rycerz kielichów, który cały czas dąży do sukcesu, do powielania tego, co już ma. No i dziewiątka, tak jak powiedziałam, to jest spełnienie, spełnienie marzeń. Osoba, która wręcz myśli o tym, żeby być może jakby zacząć korzystać z tego czasu też wolnego, nie tylko, nie tylko praca, ale tutaj już są jakieś marzenia o, o jakiejś nawet wręcz podróży. Także no jest spełnienie, jest piękna energia, więc tego Wam życzę, moi drodzy. Teraz dalej to, co się pokazuje dla Was. Słuchajcie, mamy cztery buławy, więc znowu karta sukcesu, ale też tutaj ogólnie jest pokazana zawsze jakieś uroczystości rodzinne, jakieś spędzanie miło czasu w gronie znajomych. Bardzo leciutka karta, taka stabilna, kiedy wszystko jest na tak, kiedy tylko jakby korzystamy po prostu z życia i, z, i to jest karta radości. No karta radości, bardzo ładne macie te karty. Um, Król mieczy. Tutaj mamy mężczyznę pokazanego, który jest taką osobą, która może być, wiecie co, może tak powiem, może być tutaj urząd jakiś pokazany, może być jakaś um, czekanie na jakąś um, Zawarcie jakiejś umowy wręcz nawet, ale wszystko jest pokazane w takim dobrym świetle, kiedy ktoś podejmuje decyzję z racji tego, że na przykład odnosi tutaj jakieś zwycięstwo, jest w jakimś takim momencie, kiedy wszystko sprzyja i jakby idziemy po więcej, po dalej. Więc tutaj jest karta, kiedy no, król mieczy to przede wszystkim jakaś decyzja, która jest oparta na prawdzie, na realiach, na umyśle, na takich, takiej energii, kiedy jest bardzo dużo wyrównanej, wyrównanych emocji. Tutaj nie ma jakby wahań w podejmowaniu jakiejś decyzji, tylko właśnie um, bardzo konkretnie, um, wszystko w temacie i zrównoważone tu jest wszystko, więc dobre, fajne, pozytywne karty macie. Teraz tą kartą dodatkowo na ten tydzień, zaraz tutaj jak przejdę jeszcze do tej piątki monet, wiecie co, mamy tak rycerza buław, więc tutaj są pod, tu jest podróż pokazana w tej karcie, więc możliwe, że tutaj faktycznie ktoś będzie coś planował przyszłościowo, ale tu jest też odważna osoba, która się nie boi iść po więcej, iść dalej, zdobywać nowe doświadczenia. Często tutaj jest ktoś, kto ma konkretny cel do uzyskania i do tego celu bardzo z taką dużą energią działania dąży, więc dobra karta, tyle, że ja zawsze podkreślam w tej karcie rycerza buław, że on niestety często nie jest konsekwentny. Jeśli się czegoś podejmie, um, tu jest dużo ego takiego, które jakby nie pozwala mu zwolnić tego tempa i jakby tu nie ma, że on tego nie uzyska, ale z drugiej strony, jeśli mu się na przykład coś nie uda od razu przy pierwszym podejściu, to, to jakby zaczyna być zainteresowany czymś innym i, i to zostawia. Ale zupełnie często niepotrzebnie, bo tutaj właściwie no, ta energia jakby jest cały czas w zasięgu ręki, on po prostu traci swoje zainteresowanie. Więc zwracajcie uwagę, do czego dążycie, bo może być tak, że nie wiem, powiedzmy, no nie wiem, zapał wam opadnie w jakiejś, w jakiejś kwestii, a, a niepotrzebnie zupełnie, dlatego że tutaj jest cały czas to do uzyskania. Teraz jeśli chodzi o uczucia i emocje, słuchajcie, mamy kartę pięciu monet, więc wiecie co, tutaj jest dużo takiej um, troski pokazanej o swoich najbliższych, być może o dziecko, o rodzinę, z jakiejś, z jakiegoś powodu tutaj, um, nie wiem, czy wy, czy po prostu ogólnie tutaj może w partnerstwie troszeczkę być taki czas, że no nie wiem, nawet pod kątem finansowym, że tutaj troszeczkę słabiej, albo nie wiem, wypłuczecie się na jakieś, w związku z jakimiś kosztami, także jest tutaj w tym aspekcie tylko jakby troszeczkę takiego osłabienia, ale ogólnie dobra karta, która mówi o tym, że nawet jeśli jest jakieś nieporozumienie, nawet jeśli czegoś wam brakuje, to tutaj szybciutko to wraca na miejsce, dlatego że że wróci do porządku takiego, do tej normalności, dlatego że To jest bardzo taka krótka, przejściowa energia, więc bardziej mi się tutaj wydaje, że jedno z Was w partnerstwie lub właśnie Wasze dziecko, czy ktoś Wam bliski potrzebuje Waszej pomocy, bo z jakiegoś powodu może tutaj mieć, powiedzmy, um, nie wiem, jakąś cięższą drogę. Tutaj jest, wiecie co, takie troszeczkę poruszanie się, że nie jestem do końca pewien, pewna, czy to jest to, czego ja chcę. Albo czy to, do czego ja dążę, to, to będzie, czy to jest na pewno tym, czym, czy ja powinnam, czy powinienem to robić, tak? Czy na pewno to jest to. Więc tutaj tylko tyle by się pokazało mi tej energii. Jakieś, jakieś po prostu drobne, drobne, powiedzmy, emocjonalna, nie, jakby to powiedzieć najlepiej, um, jakby takie leciutkie, emocjonalne zwątpienie, tak to nazwę, w, jakiś, w, jakąś, w jakąś sprawę, w jakiejś sprawie, ok? Więc tutaj mamy to. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego tygodnia, bardzo ładne te karty macie, więc jakby nie poddawajcie się i sukcesów kolejnych, tak? Pozdrawiam, trzymajcie się. I witam Was, moje drogie single, moi drodzy, tygodniówka. Tygodniówka, fajnie, właśnie to przed chwilą powiedziałam w tej pierwszej grupie, że no jesteście pierwszym znakiem po, pierwszym znakiem w kolejności, który, który ma fajne karty, takie proste właśnie, takie, wiecie, że naprawdę można tutaj nie przedłużać tego czytania. A, a pamiętam, że w ostatnim czasie właśnie raczki miały takie troszeczkę, nie wiem, może to tylko z mojej, z mojej jakby strony tutaj jakaś, jakaś taka niepewność czy niezrozumienie, ale dlatego były one troszkę dłuższe, ale tutaj macie fajne te karty. Zarówno ta pierwsza grupa to się w ogóle pokazała w takiej energii bardzo raka, więc pozytywnie. I teraz to, co u Was się pokazuje. Jeśli chodzi o temat pracy, słuchajcie, mamy kartę świata, więc karta świata to jest sukces, to jest nowy początek. Tutaj coś zostawiamy za sobą, zaczynamy coś na nowo. Koło karty świata mamy kartę wieży, więc znowu wieża to jest taki moment, kiedy jakieś tematy po prostu dotarły do, do końca, do, do tego momentu, kiedy już po prostu nie można tego dłużej utrzymywać sztucznie przy życiu, tylko to w końcu trzeba zburzyć, żeby zacząć budować na nowo. Więc tutaj jest bardzo duża, duża taka energia nowego początku, ale zadowolenia, tak? Tutaj w tej karcie nawet jak spojrzycie tutaj, um, Czyli jakby nikt się nie martwi tym, że coś runęło. Tutaj ktoś myśli sobie, wiedzieliśmy o tym, że to wcześniej czy później runie i byliśmy na to gotowi, tak? Więc tutaj nie ma jakby niespodzianki, jest tutaj zmiana, oczywiście, możliwe, że zmiana pracy wręcz, bo zarówno i karta świata, która jest ostatnią kartą Wielkich Arkan, czyli jakby ten cykl jakiś się kończy z radością i tutaj z radością się coś na nowo zaczyna, także jakby bardzo pozytywna zmiana, z której wy będziecie zadowoleni, bo zarówno jeśli ktoś, zarówno jeśli ktoś kończy lub zaczyna, tutaj obie te energie są bardzo pozytywne. No wiadomo, że wieża zawsze nam tutaj niestety troszeczkę musi wnieść takiego, ja bym tego nawet nie, nie, nie nazywała strachu, ale może być tak, że emocjonalnie tutaj może być ktoś tak poczuć się w takiej niepewności, czy mimo wszystko, jeśli nawet ktoś jest przygotowany na coś, co się wydarzy, jednak i tak to jakby poleci troszeczkę po uczuciach, tak? Ale tak jak powiedziałam, tutaj to Wam wychodzi na zdrowie, na, na lepiej, tak? Więc dobra, dobra karta. No i paź kielichów, więc tutaj są jakieś nowe rzeczy. Ktoś się czegoś uczy, tutaj jest często szkoła pokazana, tu są, tu jest odebrana lekcja, więc jak najbardziej tutaj wszystko razem ze sobą się łączy. Mamy właśnie jakieś lekcje, jakieś kursy, jakieś, powiedzmy, jeśli chodzi o sytuację tutaj tej karty pazia, jakieś zupełnie nowe rzeczy, które jakby popychają nas w nowym kierunku, tak? Tu jest kreatywność, tu, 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 tu jest osoba, która na, na nowo um, nawet chce się podjąć czegoś, z czym do tej pory nie miała do czynienia, więc dużo takiej ładnej, fajnej, pozytywnej energii, uczymy się czegoś um, i rozpoczynamy coś na nowo. Także dobra, dobra karta. Uh, Dużo intuicji tu się pokazuje w tej karcie, dlatego że właśnie paź kielichów to jest taką, taki wrażliwiec. Tu, tu jest zresztą wasza karta, to, to jest znak też właśnie z waszego trygonu, czyli raki między innymi się tutaj nam pokazują. Bardzo dużo i tutaj w tej pierwszej części pracy też jak najbardziej właśnie taka właśnie raka energia była. No u was, no, no mówię, taka świeżutkie podejście do nowych tematów, do nowych spraw, początek, więc tutaj ja bym nie powiedziała specjalnie, że jakby kokosy wam już zaczynają tutaj spadać na, na głowę, tak, w sensie pieniędzy w tym tygodniu, ale tutaj macie bardzo dużo takiej pozytywnej energii, taka pozytywna energia z radością, ktoś podchodzi do nowej, do nowego wyzwania, nowych, nowych tematów. No i teraz ciąg dalszy tego czytania. Słuchajcie, no tutaj u was się raczej pokazuje wszystko, bym powiedziała, w, w kwestii właśnie raczej pracy, czy jakiejś pasji, nie wiem, czegoś, co rozpoczynacie.
Mamy siedem monet, więc jakby człowiek doświadczony, człowiek, który pracuje ciężko, ktoś, kto bardzo dużo, właściwie te wszystkie podstawy, fundamenty, jakie powinien mieć w jakiejś sprawie, w jakimś temacie, nie wiem, czy to jest praca, czy, czy no nie wiem, wszystko jedno. Tutaj już sobie jakby sami dopowiedzcie. Ktoś się bardzo pewnie czegoś czuje, w czymś czuje, o tak może. I um, pracuje ciężko na właśnie pieniądze, na to, żeby tutaj te, to wszystko ruszyło z miejsca. Jakby w tej karcie nie, nie bardzo już możecie coś więcej zrobić. Tutaj po prostu jest ta cierpliwość, to czekanie, której w tej karcie też tego nie brakuje, więc tutaj jest ktoś cierpliwie przykładający się, nie zwalniający tempa, jakby doglądający cały czas tych swoich spraw i, i, no i, i fajnie, i bardzo pozytywnie. Karta obok tej siódemki macie trójkę monet, więc to, co ja widzę, to tutaj mamy <clears throat> siódemkę i trójkę monet, a w karcie tutaj w tych, w tej pierwszej grupie mamy dziesiątkę, więc tutaj jest, macie też tą dziesiątkę troszeczkę rozbitą, ale, ale jednak to jest cały czas dziesiątka. Tu jest osoba, która musi się um, odnaleźć w nowej sytuacji, z nową, z nowymi ludźmi, um, musi się do czegoś tutaj um, porządnie przyłożyć. To jest um, często pokazana kariera, która się rozwija. To jest rozwiązywanie jakichś problemów, ale to jest przede wszystkim współpraca. I ta współpraca często jest oparta właśnie jeszcze na dwóch jakichś aspektach, w których my bierzemy udział, czyli tak jakby ktoś nam zleca pracę, my to robimy, a później um, jakby tą, tą końcową um, sprawą jest oczywiście nasze zarobki, tak? Więc tutaj jest bardzo dużo takiej współpraca z ludźmi i to, jak my sobie z tym radzimy, tak? Więc często w tej um, karcie się pokazuje też osoba, której się ktoś przygląda z racji tego, jak ona potrafi współpracować z kimś, czyli um, nie wiem, czy wy tutaj możecie być tą osobą, która się przygląda, czy ktoś wam, wam się przygląda, ale to nie jest nic tutaj złego w tej karcie, obie bardzo pozytywne, obie związane z rozwojem właśnie, jeśli chodzi o pracę, o karierę, tego typu tematy. Wszystko, co się wiąże tutaj z jakimś przyszłościowo um, um, karierą, ale też i finanse, które tutaj jak najbardziej mają, no zresztą to widać, bo obie karty monetowe. Teraz jeśli chodzi o kartę na uczucia, no mamy pustelnika, słuchajcie, no pustelnik bardzo wskazuje nam, w szczególności dla Was, moje drogie single, że ktoś się czuje samotny, ktoś się czuje, um, nie wiem czy opuszczony, bo to jest raczej samotność z wyboru, Pustelnik jest o tyle fajną kartą, że on jakby nie cierpi z tego, że z tego powodu, że może właśnie być w tej samotności. Czasami to wręcz robi specjalnie, żeby tu się odizolować troszeczkę od tego świata zewnętrznego, bo potrzebuje czasu dla siebie, potrzebuje tego, tego momentu skupienia, zastanowienia, pozbierania myśli, w ogóle ogólnie spokoju, takiego wyciszenia, więc tutaj w tym tygodniu nie widzę, żebyście mieli tutaj jakby nawet w tych kartach, żeby tutaj się działo coś, jeśli chodzi o początek jakiejś relacji, w sensie partnerstwa. Jeśli to raczej tutaj bym powiedziała now, nowe znajome, nowe osoby, które wchodzą w wasze życie, ale nie pod kątem właśnie relacji, tylko raczej właśnie współpracy, współpracy, działania wspólnego. Grupa osób, z którą będziemy, nie wiem, w jakiś sposób pracować nad, nad tą samą sprawą. To bym tak powiedziała. Tutaj macie pannę pokazaną. W karcie wieży mamy barana i w karcie świata mamy koziorożca, więc te trzy znaki zodiaku głównie się nam tutaj pokazują. Jako dodatkową kartę na ten tydzień dla Was, moi drodzy, mamy rycerza buław i tutaj jest osoba, która niczego się nie boi. Tutaj jest nowe, nowe wezwanie, wyzwanie, przed którym stajemy. To jest osoba, która, ja bym powiedziała, ewentualnie ostrzeżenie dla pań chyba, dlatego że tutaj ktoś, kto szuka przygody, jeśli byśmy patrzyli pod kątem um, zdobywania, tak? Więc tutaj no, może być tak, że ktoś nam się bardzo będzie podobał, ktoś no, potrafi zawrócić nam w głowie, ale tak jakby ta osoba niekoniecznie tutaj jeszcze jest na tym etapie zakładania stałego związku, stałej relacji. To jest tylko taka moja uwaga dla tych osób, które potrzebują tego typu informacji, to to mi się pokazuje. Bądźcie konsekwentni w tym tygodniu, cokolwiek i czegokolwiek się podejmiecie, bo to jest karta, kiedy um, mamy duże aspiracje do tego, żeby się czegoś podjąć i, do, i to zdobyć, ale przy potknięciu takim nawet najmniejszym, jakby nam się tutaj wszystko um, przestaje, jakby tracimy na tym, na tej energii tej, tej pierwszej, tak, z którą tutaj coś rozpoczęliśmy. Także tyle dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia i do usłyszenia.